Ekogaz, dzień dobry. Hyundai Elantra w najnowszej odsłonie, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty, silnik jeden sześć, około stu dwudziestu koni mechanicznych. Tuż po montażu instalacji gazowej B R C Sequent trzydzieści dwa z podłączeniem do O B D. Wtryskiwacze pod obudową marki B R C, czujnik ciśnienia, elektronika oraz reduktor Genius tysiąc dwieście B R C. Przełącznik benzyna-gaz znajduje się po lewej stronie w oryginalnej zaślepce. Wlew gazu pod klapą benzyny oraz zbiornik o pojemności pięćdziesięciu pięciu litrów w miejscu koła zapasowego. Umożliwia to zamknięcie pokrywy, tak jak było to w oryginale. Koszt systemu to dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych brutto z dwuletnią gwarancją assistance bez określenia limitu kilometrów. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.